Tres, tris, tras. Jestem robaczkiem, jestem robaczkiem.
Miau, mrau, miau.
Misifu, wyłącz światło, proszę. Misifu, proszę, nie mogę spać. Misifu, wyłącz proszę to światło.
Jakie światło? Jest wyłączone. Obudziła mnie i teraz nie zasnę. <laughs> Lepiej będzie, jak napiję się ciepłego mleka. Pyszne. Niam, niam, niam. A, Tatty, wyłącz muzykę! Nie da się tak spać! <laughs> Nie mogę spać! <laughs> Ech, znowu się rozbudziłem. Policzę owce, zobaczymy, czy to działa. Jedna owca, dwie owce, trzy owce.
<laughs> Łap, Lili.
<laughs> Łap, Misifu. Ha.
Poduszka. Dziękuję.
Ha? Ha?
Zagrajmy w raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy.
Kocham tę grę.
Wchodzę w to.
Raz, dwa, trzy. Baba Jaga patrzy. <laughs> Obserwuję was. Kto się poruszy, zaczyna od nowa. Ha.
To się nie liczy, Tatty. Rozśmieszasz mnie. <laughs>
Poruszyłaś się, musisz zacząć od początku. Ha?
Ha? Ha? Tatty, co się dzieje z Misifu? Wydaje mi się, że dziś nie spał najlepiej. Ha? Ha? To dziwne!
Dlaczego z jego dzwoneczka wypływa woda?
Nie wiem, Lili. Zimno!
O, dziewczyny, bardzo przepraszam.
Skąd się bierze ta woda, wielki magu?
Z mojego domku jest zalany. Problem pochodzi stąd. Ale z tego co widzę, Misifu nie pływa, co może tylko oznaczać, że jest to coś związanego z magią.
Czego szukasz?
Tego! Myślę, że ktoś żyje w uchu Misifu.
To by wyjaśniało, dlaczego Misifu ostatnio nie śpi zbyt dobrze.
Ha?
Spójrzcie, tu jest.
Wow!
A, pomocy!
Ho!
Ho? Bardzo przepraszam, Misifu. Znajdę sobie inne miejsce do życia. Już idę. Ha? Ha? Chwila, co się stało?
Ten biedny robaczek został bez domu.
Mógłby mieszkać u wielkiego maga wewnątrz dzwoneczka.
To prawda.
<laughs> Jupi! Jupi!
Teraz czas na opowieści.
Jupi! Uwielbiam opowieści!
Pomocy! Pomocy! Czy ktoś tu jest? <laughs> Niech ktoś mi pomoże, proszę. Już prawie jestem, jeszcze tylko trochę. O nie, to spadająca gwiazda.
A teraz taniec robota.
W, w.
Pi, pi, su, su. O, o.
Brawo, Lili!
Bardzo wam dziękuję.
Aj.
Pomocy!
Czas na rock'n'rolla!
Ha!
Ha, ha,
Kręci mi się w głowie! Obserwuję was od jakiegoś czasu i myślę, że potrzebujecie nauczyciela tańca. Całe szczęście, tańczę balet niesamowicie.
Nauczysz nas tańczyć?
Oczywiście, że tak, ale najpierw... <clears throat> Tatty, mogę twoją różdżkę na chwilę? Proszę.
Jasne. <laughs>
O, bardzo dobrze. Możemy zaczynać. Nóżka tu, rączka tam.
Tatty, spójrz, jak dobrze mi idzie.
O! Świetnie, Misifu.
Ej, nie gadajcie tyle, gubię się.
<laughs> Głowę wyżej.
Ha.
Ale zabawa! Ja też umiem naśladować kury. <laughs> Nie tak.
Ha?
Komarze, wyglądamy jak kurczaki? Robaczek! <laughs> Przepraszam. Tak po prostu tańczy się w czasach, z których pochodzę.
Wiosłuj, wiosłuj, żeglarzu. Wiosłuj, wiosłuj, szczęśliwie. Dobrze cię widzieć.
Panie Monin, co pan robi na drodze mlecznej?
Próbuję wrócić do domu.
Mogę podwieźć, jeśli pan chce.
Byłoby świetnie. Było świetnie.
A teraz kto nas nauczy tańczyć?
Ja was nauczę.
Huh?
Brawo, babciu. Zaczynajmy.
Ha, o, a.
Oj, to trudne. Ale będę próbować, aż mi wyjdzie.
Aj, komarze, uważaj!
Przecież to ty wszedłeś na moje miejsce.
<laughs> Naprawię to moją magią. <laughs>
O, Lili, co ty zrobiłaś?
Chciałam tylko, żebyśmy byli lekcy jak piórko, jak babcia.
Niech pan spojrzy.
Ha?
Kosmiczny kurczak.
Koko, koko, ko, koko. A, Tatty? Wygląda na to, że i ich będziemy musieli uratować. <laughs>
Tati. <laughs> Pinpin, malutki króliczek, nie bał się dinozaura, który chciał go zjeść. Wręcz przeciwnie, był bardzo ciekawy, jak dinozaur się tam znalazł. Cześć, dinozaurze, mogę ci zadać pytanie? Spytał króliczek, a dinozaur spojrzał na niego pytająco i skinął głową. Jak się tu znalazłeś? Nie wiem, nie pamiętam, odpowiedział zamyślony dinozaur. <laughs> Tatty, a może pójdziemy popływać? Ha? Tatty! A! Misifu, co się stało? Chcesz popływać? Nie, dziękuję, Misifu.
Ha?
Wolę dalej poczytać książkę, jest super ciekawa. A o czym jest? O dinozaurze, który podróżuje w czasie i spotyka królika, który chce mu pomóc. Nie rozumiem, jak można tak lubić czytać, Tatty. To świetna zabawa, Misifu. Teraz jestem zaintrygowana, co się stanie. Czy dinozaur wróci do domu? Czy zje biednego króliczka? A może zostaną przyjaciółmi? Nie wiem, Tatty, nie wiem. Misifu, a wiesz, czym jest książka? Oczywiście, że tak. Książka zawiera kartki, na których jest napisane wiele słów. Nie, Misifu. Książka to prawdziwy skarb. Ha? Skarb? Mhm. Tak, tak, przyjacielu. Książka potrafi rozśmieszyć albo sprawić, że będziesz płakać. Możesz się też zakochać. Ha? Ha? Książka sprawia, że marzysz i przeżywasz tysiące przygód, Misifu. Książki są magiczne. Powinieneś jakąś przeczytać. Wtedy byś zrozumiał. A jak myślisz, jaka by mi się spodobała? Jest wiele gatunków, ale chyba wiem.
Wow, Tatty, ile książek! Przeczytałaś je wszystkie? Tak, bardzo mi się podobały. Spójrz na tą, jest zabawna. Znajdziesz w niej wiele zabawnych historii i żartów. <laughs> Naprawdę zabawne. A jakie masz jeszcze książki? A, o miłości. Nie, to nie dla mnie. Brr. Masz może kryminały? Oczywiście! Przygody, w których nie wiesz, co się wydarzy, gdzie detektyw jest otoczony niebezpieczeństwem i zagadkami do rozwiązania. O, myślę, że mi się spodoba. To prawda, Misifu, spodoba ci się. Poza tym jestem bardzo dobry w rozwiązywaniu zagadek. Oj, to dziwne. Gdzie się podziało słońce? Au. Huh? Ha, boję się. I ja też, Misifu. <laughs> Lili? Istnieją też książki grozy. Au! Może lepiej nie będę czytać takich książek. Nie mógłbym zasnąć w nocy.
Cześć, przyjaciele! Dziękuję Tatty za pożyczenie książki o Leonardo da Vinci. Podobała mi się.
<laughs> Dawi kto? Jakiś poszukiwacz przygód?
Leonardo da Vinci był malarzem, rzeźbiarzem i wynalazcą, który stworzył wiele ważnych dzieł, takich jak Mona Lisa.
To biografia. Możesz w niej przeczytać o życiu różnych osób, jak na przykład o Salvadorze Dali. Był to malarz z długimi wąsami, który namalował wiele ciekawych obrazów. O, ciekawe! Prawda? Czytanie to super zabawa. W takim razie od dziś planuję zacząć czytać. To świetny pomysł! <laughs>
Do jutra!
Do jutra! Do jutra! Misifu, już czas spać! Misifu, czas spać! Pozwól mi jeszcze trochę poczytać, proszę. Ha? Ha?